Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na szkoleniu zaawansowanym z oprogramowania Autodesk Fusion 360. Podczas tej serii filmików porozmawiamy sobie o bardzo trudnym środowisku modelarskim, a mianowicie o modelowaniu organicznym, które znajdziecie pod odnośnikiem tym fioletowym Create Form. Tak, wiem, że wyszło spolszczenie do Fusion 360, już jest dodane nawet bezpośrednio do softu, natomiast ja na ten moment korzystam z wersji angielskiej, ponieważ też sporo moich kursantów na tej wersji pracowało, do niej się przyzwyczaiło, więc to nazewnictwo również w kilku przypadkach, jeśli chodzi o tłumaczenie na język polski, nie do końca jest adekwatne, sam też osobiście się nie zgadzam z kilkoma elementami, aczkolwiek tu chciałbym zaznaczyć, że jest to tłumaczenie wykonane naprawdę dobrze. Jest kilka oczywiście drobnych mankamentów, które można będzie poprawić, najprawdopodobniej tak też będzie w przypadku kolejnych update'ów. Natomiast na ten moment, tak jak wspomniałem, zostajemy przy wersji angielskiej. Jeżeli komuś to bardzo przeszkadza, proszę dajcie znać w komentarzu, wezmę to pod uwagę w kontekście kolejnych serii i ewentualnie zmienię język na język polski, jeżeli chodzi o interfejs naszego softu. A na ten moment zapraszam Was na szkolenie. Chciałbym wspólnie z Wami zaprojektować ten oto kształt. Pokażę Wam, jak wykorzystując modelowanie organiczne możemy wyjść właśnie z tego typu bazowym kształtem. Więc zapraszam na szkolenie. Pierwszą rzeczą, o której porozmawiamy, to odniesienie się do inżynierii odwrotnej, czyli pracy z już istniejącym kształtem, bo my będziemy bazować właśnie na tym nożu do tapet i chciałbym pokazać Wam, w jaki sposób możemy wykorzystywać inżynierię odwrotną bez korzystania ze skanerów i wszystkiego, co jest teraz tak naprawdę bezpośrednio powiązane z inżynierią odwrotną. <clears throat> Na ten moment jest to bardzo znane z perspektywy skanów, fotogrametrii, tak? Są to najbardziej rozpoznawalne metody, jeżeli chodzi o inżynierię odwrotną, tak? Mamy jakiś skaner w ręku, naklejamy naklejki, skanujemy kształt, uzyskujemy jego model w formacie siatkowym, w sofcie z reguły dostarczonym od producenta naszego skanera. No i mamy tę siatkę, musimy się z nią bawić, edytować i tak dalej, i tak dalej. Natomiast gdy nie było skanerów, mieliśmy taką bardzo podstawową, ale jakże użyteczną metodę inżynierii odwrotnej. <clears throat> A mianowicie potrzebujemy do tego Painta jako naszego narzędzia, w którym będziemy tworzyć sobie nasze kalki. No i będziemy do tego potrzebowali jeszcze tylko i wyłącznie naszego Fusion 360 i tego otwartego modelu. <clears throat> W lewym górnym rogu w zakładce Design Samples znajdziecie trzy gotowe modele przygotowane przez producenta. Bike Frame, Lamp oraz właśnie Utility Knife. Otwieramy oczywiście Utility Knife. Gdy się otworzy, zaczynamy wykonywać jego rzuty izometryczne. To jest dokładnie ta druga rzecz, która będzie nam potrzebna w Paincie. Czyli potrzebujemy rzutu z przodu, z boku w tym wypadku, z przodu oraz z góry. Takie rzuty musimy wykonać. Jak to zrobić? Wybieramy przycisk Write i możemy albo naciskać przycisk Print Screen na klawiaturze. Znajdziecie go nad waszymi strzałkami, tam gdzie troszeczkę wyżej nad Delete'em, Insertem, Home będzie Print Screen, u mnie jeszcze ze slashem na System Requirements, obok Scroll Lock i tak dalej. Możecie również wykonywać to z poziomu zakładki File, wybierając sobie odnośnik Capture Image. Wybieramy sobie tę pierwszą metodę Print Screen. Starajcie się już raczej nie zmieniać waszego położenia kamery, żeby wasz kształt był mniej więcej taki sam. Uruchamiam sobie Painta i w narzędziu Paint naciskam Ctrl V, wklejam mój obraz. Edytuję go tak, aby wyciąć ten kształt, na którym mi zależy. Postarajcie się zrobić w taki sposób, aby wyglądało to tak samo jak u mnie i następnie zapisujemy go w folderze docelowym pod nazwą w moim przypadku Side View lub może być po prostu w języku polskim rzut z boku. Wybieramy zapisz w formacie PNG, JPEG również może być akceptowalny, natomiast do edycji staramy się wybierać format PNG i możemy kontynuować pracę. I w taki sam sposób uzyskujemy rzut z góry oraz rzut z przodu. Więc wybieram sobie Top View i kontynuuję moją pracę. Czyli jeszcze raz, <clears throat> dla tych, którzy nie korzystali za bardzo z Painta, mam już rzut z boku, mam już rzut z góry. Czas na ostatni rzut, czyli rzut z przodu, front. Wybieram sobie klawisz Print Screen lub File Capture Image. Wybieram Print Screen w moim wypadku. Przechodzę do Painta i wybieram sobie w Paincie Ctrl V. Wybieram następnie opcję Zaznacz, zaznaczenie prostokątne i zaznaczam kształt z poziomu mojej siatki, jest mi łatwiej. Wciskam jednocześnie Ctrl i literę C, plik nowy, nie zapisuj, Ctrl V. Poprawiam moją ramkę i wybieram plik, zapisz jako. I już, jak widzicie, mam wskazany mój docelowy folder, gdzie mam moje pozostałe rzuty i tu wpisuję sobie front. Naciskam zapisz.
Przechodzimy dalej. Posiadamy już praktycznie wszystkie niezbędne elementy do rozpoczęcia procesu projektowania, poza jednym bardzo istotnym, który sprawi, że zachowamy nasz współczynnik proporcji. A mianowicie, przede wszystkim chodzi o chociaż jeden parametr, w tym wypadku będzie to parametr długości. Jako że kształt jest organiczny, nie mamy takich dwóch charakterystycznych wierzchołków, które pomogłyby nam zebrać ładnie, precyzyjnie wymiar. W takiej sytuacji pomożemy sobie po prostu szkicem. W związku z czym wybieram sobie rzutowanie geometrii, czyli litera P z klawiatury lub Create Project Project. Wskazuję jeden z odcinków mojego szkicu, może to być również ta powierzchnia, i wybieram rysowanie linii konstrukcyjnej zrzutowanego wierzchołka po wysokości na dowolną wartość. Jeśli chodzi o tył, staram się wyznaczyć. Mogę też rzutować geometrię, aczkolwiek tutaj zbyt wiele nam to nie da, ponieważ Fusion łuków, jak i spline'ów nie rzutuje. I wychodzę linią pod kątem 0 stopni, czyli prostopadłym, też na dowolną wysokość. I teraz, prowadząc linię w taki sposób, uzyskuję wymiar 149 mm i 724 tysięczne. No więc w tej sytuacji mamy zebrany parametr długości, tak, od dwóch najbardziej skrajnych wierzchołków. My tę wartość sobie zaokrąglimy, tak aby nam się łatwiej pracowało, do 150 mm. Zapamiętujemy tę wartość i przechodzimy dalej. Wybieramy sobie w prawym górnym rogu odnośnik New Design, czyli ikonę plusa i zaczynamy implementowanie naszych kalek, czyli z zakładki Insert wybieramy narzędzie Canvas, dodajemy kalki, aby odwzorować nasz kształt. Tak, tu odwołuję się znowu do tego wstępu a propos inżynierii odwrotnej i zaczynamy dodawać nasze grafiki. Więc wybieramy sobie na przykład Side View. Wybieram Otwórz, wskazuję dedykowaną powierzchnię, no skoro jest to rzut z boku, no to nie wybieram płaszczyzny XY dla top view dedykowanej, tylko mój side view. I po wybraniu dedykowanej powierzchni możemy zauważyć, że pojawia nam się nasza grafika. Po prawej stronie w oknie dialogowym mamy narzędzia, które pozwalają nam edytować ten kształt, czyli jeżeli komuś będzie lepiej się pracowało rysując od prawej do lewej, to korzystamy na przykład z Horizontal Flip. Jeśli chodzi o skalowanie, zalecam Wam delikatnie powiększyć swój kształt, tak abyśmy widzieli, na czym pracujemy.
Jeśli chodzi o informacje z poziomu okna dialogowego, tak naprawdę interesuje Was głównie zakładka Canvas Opacity, a raczej wartość Canvas Opacity, czyli przezroczystość Waszego obrazu. Tutaj oscylujemy w takich wartościach między 25 a 50, tak aby nasza grafika nie była za bardzo, jak i też zbyt widoczna, tak? Czyli tak, żeby była widoczna, ale też nie za bardzo. Mamy widzieć nasze linie, nasz szkic, a nie przebijającą się grafikę lub dosłownie, żeby nie było jej też widać. Czyli tak ze zdrowym rozsądkiem. Zostawiam tak w taki oto sposób, tak. Te wartości również zostawiamy w taki sposób. Naciskam OK. I teraz bardzo ważna sprawa. Z zakładki Browser wybieram sobie folder Canvases, rozwijam go i wybieram prawym przyciskiem myszy zakładkę Calibrate. Wskazuję teraz tak jak na moim szkicu ten wierzchołek oraz jestem w stanie wskazać również ten tutaj. Jeżeli nie macie pewności, czy wybieracie dobrze, tak, jeżeli chodzi o położenie tych wierzchołków, czy są na tym samym mniej więcej położeniu, na tej samej wysokości, no u mnie wyszło to w miarę precyzyjnie, natomiast jeżeli macie tego typu problem, znowu opieramy się na szkicu, czyli wybieram rysowanie linii, staram się wskazać jak najbardziej precyzyjnie mój pierwszy wierzchołek. Jeżeli irytują Was te punkty siatki, wciskacie lewy Ctrl i tymczasowo wyłączacie przyciąganie do charakterystycznych punktów siatki. I tutaj rysuję w podobny sposób. Jeżeli też nie macie pewności, czy na pewno zamknąłem to w dobrym miejscu, no to możecie dorysować sobie taką linię jak teraz ja, aczkolwiek tutaj widzimy, że na pewno wszystko jest w porządku. Wybieram więc Finish Sketch, jeżeli moja linia odpowiada początkowi i końcowi mojego modelu. Wybieram prawy przycisk myszy, kalibracja ponownie i naciskam precyzyjnie na pierwszym białym wierzchołku i na drugim białym wierzchołku. Tutaj po lewej gdzieś daleko mi się pojawiła ta wartość, przesuwam ją i widzimy, że mamy 113 mm. Ta grafika, ta kalka ma mieć dla tego parametru długość 150 mm, czyli zgodnie z tym, co ustaliliśmy. Więc naciskam Enter. Teraz mamy pewność, że ta grafika dla rzutu z boku prezentuje dokładnie kształt, na którym nam zależy. W taki oto sposób dodajemy pozostałe kalki. Więc przechodzę do kolejnej, więc Insert, Decal from my computer i zaczynamy na przykład teraz od Top View. Wybieram Otwórz. Wskazujemy teraz naszą płaszczyznę. Jeżeli jest niewidoczna, to klikamy na przekreślone oczko w lewym górnym rogu przy folderze Origin i teraz będę w stanie wskazać moją docelową powierzchnię. Tak więc Face i spróbujmy ją wskazać. Aczkolwiek widzę, że chyba trzeba zrobić to w odpowiedniej kolejności, tak, co jest dziwne troszkę. Powinniśmy móc to wskazać bez żadnego problemu. Spróbujmy teraz, top. No i teraz już możemy wskazać. Ach, ten Fusion.
Skalujemy nasz kształt, wybieram przycisk OK i tu robimy znów to samo. Prawy przycisk myszy na zakładce Top, kalibracja, wskazuje początek, wskazuje koniec i tutaj ta wartość jest dla nas przecież taka sama, dlatego nie musimy zbierać żadnego innego parametru. 150. Enter. Super, mamy to. Teraz kolejnym elementem naszej pracy jest zgranie tych kalek, czyli wybieramy sobie Edit Canvas i w tej sytuacji musimy sprawdzić, czy nasze kalki się pokrywają, tak aby żadna z nich nie wystawała w taki sposób, tylko żeby mniej więcej były w tym samym położeniu. Tutaj wygląda na to, że jest w porządku. Spójrzmy jeszcze tylko na środek. Chcę, aby krawędź ta czarna tutaj pokrywała się z moją osią, tak? Czyli w tym przypadku z osią Y. Tak, zielona oś Y. Teraz wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Jeszcze się przyjrzę. Tak, wydaje mi się, że wszystko jest pięknie. Wybieram przycisk OK. Tak naprawdę, jeśli chodzi o ten kształt, te dwa rzuty w zupełności powinny nam wystarczyć. Natomiast dla zachowania takiej poprawnej idei pracy z trzema kalkami, czyli ta główna technika, zanim były te wszystkie skanery, o których mówiłem na początku, dobieraliśmy jeszcze rzut z frontu, więc tak też zróbmy. Więc insert from my computer, front. Tak, no i tutaj w przypadku frontu akurat byłby nam potrzebny jeszcze jeden gabaryt, tak, gabaryt, który znam, a mianowicie szerokość naszego kształtu od najszerszego punktu do drugiego najszerszego punktu i tutaj ta wartość wynosi 30 mm. Tak jak wspomniałem, nie jest to obowiązkowe, nie wymagam tego, abyście dodawali rzut z frontu, ponieważ te dwa rzuty w zupełności nam wystarczają, aczkolwiek jeżeli macie już ten rzut z frontu, no to dodajcie go po prostu dla szerokości 30 mm. Wybieramy sobie front, również tutaj Edit Canvas i go spróbujemy ustawić tak, aby zgrywał się z pozostałymi kalkami. Wydaje mi się, że jest w porządku. Wybieramy przycisk OK. Jesteśmy przygotowani do pracy z modelowaniem organicznym. Zapraszam do kolejnej części, podczas której będziemy tworzyć już nasz docelowy kształt.